Po tygodniu nieruszania się moje nogi nie umią się zsynchronizować. I zawiasy mnie bolą. Dobra, coś innego.
No, dajesz.
Nic na tym. Forma na lato.
Tak jest.
Pierwszy raz od tygodnia wyszłam z domu. Bolą mnie zawiasy w nogach od chodzenia. To to tak skrzypi, czy twoje kości?
No cześć, widzimy się w poniedziałek. Plan na dzisiaj jest taki, że za chwilę zbieram się na małe zakupy. Po ostatnim sprzątaniu różnych takich gospodarczych rzeczy stwierdziłam, czy nie stwierdziłam, po prostu pokończyły mi się różne produkty, jak na przykład ta pasta Pink Stuff i różne tego typu rzeczy do sprzątania. No i tak myślę, że chciałabym sobie poszukać jednak jakichś fajnych ręczników do kuchni, więc podjedziemy sobie pewnie do Pepco, do Dealz, do Action, do takich tego typu sklepów i sobie coś poszukamy fajnego. No ale najpierw zjem śniadanie, bo jestem mega głodna. Kawy nie piję, bo nie mam mleka, nie chcę czarnej. Ostatnio kupiliśmy znowu taką kawę marketową. Myślałam, że będzie dobra. Mm, Dallmayr gdzieś tam mi się zawsze dobrze kojarzyło, ale jednak nie. Po mojej ostatniej kawie, którą miałam kupioną, mm, taką lepszą, no to, to, to nie ma w ogóle porównania, więc będę ją teraz znowu dopijać z mlekiem i jakoś to przebolę, no trudno. Czy ja powiedziałam, że ja to przebolę?
Ja chyba stworzę swój własny słownik języka polskiego. Szybki haul zakupowy z Netto. Byłam tylko w Netto, bo później okazało się, że... Okazało się. Ponieważ później będę jechała do Forum do Gliwic, więc tam zrobię jakieś takie większe zakupy, ale co kupiłam w Netto? I tutaj już część takich zakupów wyjazdowych na wakacje. Nie jest to żaden zorganizowany wyjazd w hotelu, więc takie rzeczy jak płyn do mycia naczyń, czy na przykład chusteczki nawilżane, do tego jeszcze jakieś ręczniki papierowe, papier toaletowy będzie trzeba kupić, ale to w innym miejscu. Wzięłam też chusteczki do prania, żeby mieć na zapas paczkę, czy jedna paczka chusteczek. I to by było na wakacje, więc to pójdzie z budżetu wakacyjnego. No i wzięłam oczywiście mleko, bo nie poszłabym do tego Netto, gdyby nie to, że potrzebowałam mleka do kawy, więc zaraz sobie kawkę zrobię. No i przy okazji wzięłam też dwie bułki i taki schabik. Zrobię sobie bułkę z szynką, serkiem, bo jadłam już śniadanie, ale troszkę za mało, jednak jestem głodna, więc sobie taką bułę zaraz zrobię, do tego kawka i tak to będzie wyglądało. Chyba cztery dyszki za to wszystko zapłaciłam, więc no to będzie wliczone do budżetu spożywczego. No i to z takiego domowego, chociaż takie rzeczy też mam jakby zsumowane z budżetem spożywczym. Nie rozdzielam tego, bo zazwyczaj nie chce mi się po prostu tyle później rozpisywać, jak idę na przykład do marketu i kupuję jedzenie plus jakąś chemię domową czy coś, no to ja wtedy to liczę razem.
Gryzmi. U szefa Gryzmiego.
Jesteśmy w takiej oto y, piekarni i mamy, jedno to jest y, drożdżówka z malinami, drugie to jest jagodzianka. Tutaj mamy też dwie pizzki, y, takie pojedyncze kawałki. Proszę bardzo. I sobie zaraz pizzkę zjemy, a drożdżówki będą do domu, żeby się tutaj nie uwalić. <laughs> Nic nie mów, tylko po prostu wyciągaj. Dziękuję. Wyglądam, jakbym się w ogóle dzisiaj nie czesała. Ale naprawdę się czesałam, nawet grzywkę myłam, stylizowałam ją. No. Ale w międzyczasie sama się wystylizowała na wietrze. No cóż. Z malinami drożdżóweczka.
Właśnie ogarniam sobie listę zakupów, ponieważ będę wybierała się w końcu na uzupełnienie różnej chemii domowej i produktów, których mi brakuje. Raczej nie będą to zakupy spożywcze, ale będzie trzeba zrobić małe zakupy na wyjazd, prawdopodobnie jutro. I mam tutaj takie mini zakupy, to co mi się gdzieś tam przypomniało, że potrzebujemy, no to sobie od razu zapisywałam na kartce, no i chcę to zweryfikować, co mogę dzisiaj kupić i po prostu po to pojechać, żeby jutro po prostu skupić się na tych spożywczych produktach. No i też parę rzeczy do domu potrzebujemy. Jak? Na pewno tą pastę Pink Stuff muszę kupić, bo mi się skończyła, tak samo ten spray też, to są moje dwa ulubione produkty do sprzątania. I muszę kupić kwasek cytrynowy, bo ogólnie mój czajnik wygląda bardzo źle. Znaczy ja go odkamieniałam niedawno, ale wlewam do niego po prostu wodę prosto z kranu zamiast przefiltrowaną i on się bardzo szybko zakamienia. Więc kwasek cytrynowy to jest najlepszy sposób na kamień jakikolwiek w czajniku właśnie. Właśnie napisałam, właśnie napisałam kamień zamiast y, kwasek cytrynowy. Brawo ja. No i zrobię sobie listę i później jedziemy. Na pewno zobaczycie, co tam ciekawego kupiłam. Wybierzemy się razem. Stwierdziłam, że jednak wezmę tą listę, którą miałam wcześniej napisaną i po prostu co będzie, to kupię i tyle. Może jakieś spożywki też, żeby jutro aż tyle tego nie targać ze sobą. Ale dzisiaj tak mi się nie chce. Jest tak ciepło. Ja po prostu siedzę, najchętniej to bym leżała, nic nie robiła. Miałam jeszcze jedną listę gdzieś tu. Masakra. Pierwszy raz będę jechała autem chyba od dwóch tygodni, yy, więc mam nadzieję, że nie zapomniałam, jak się jeździ samochodem. Kluczyki, torebkę mam. Taki zwykły, szybki outfit. Nie mam wam jak go pokazać, bo mam mało miejsca w mieszkaniu. Albo czekajcie. Nie jestem z tych, co pokazują outfity. No, ym, także, aha, ważna rzecz. Muszę jeszcze wziąć torbę na zakupy, bo nie chcę brać tych jednorazowych. Mam coś takiego. Bardzo obszerna, pojemna torebka, także lecimy. Dobra, haul zakupowy. Jednak jest to haul zakupowy spożywczy i tutaj są w głównej mierze rzeczy na nasz wyjazd tygodniowy. I co? No na pewno grill. Więc wzięłam kiełbaski różne. Tutaj coś też do śniadania. Będziemy też robić sushi. I na promocji były też takie łososie, więc wzięłam. Do sushi oczywiście awokado, mam też ogórki. Nie było nori, więc będę musiała dokupić i serek śmietankowy też jeszcze będę musiała dokupić, takie różne rzeczy. No to są takie wstępne zakupy. Tu coś na zagrychę, e, pity i taki lawasz znalazłam też w Lidlu. Bardzo mnie zaciekawił, więc sobie spróbujemy.
Zwykłe bułki, takie poznańskie, które ja bardzo lubię. Tutaj są bułki na burgery, ponieważ mam jeszcze w zamrażarce mięso mielone. Nie mam już wołowego, ale mam drobiowe, więc zrobimy sobie dzisiaj na obiad takie drobiowe burgery i to jest ciąg dalszy po prostu wyjadania tego, co gdzieś tam w lodówce, w zamrażarce mamy. Wzięłam też sól, bo nam się powoli kończy. Ogórki, pomidora, też taką yy, ru, nie, roszponkę. I ją sobie też weźmiemy na wyjazd do pity, do kurczaka na grillu, coś takiego. Wzięłam też dwa keczupy, takie keto z Roleskiego, one są bardzo dobre, bardzo je lubimy, więc takie sobie y, używamy. No i też no, nie mają cukru, więc na plus. Musztarda, chrzan, banany. Jak grill, no to oczywiście halloumi. Wzięłam też takie masło orzechowe, masełko na promocji, kwasek cytrynowy do odkamienienia czajnika. Mam też takie różne kabanosy, one mają bardzo fajny skład, więc wzięłam nam na drogę. Coś na komary, mleko, ale mleko jest na dzisiaj i na jutro. No i tak by wyglądały moje zakupy spożywcze z Lidla. Jeżeli chodzi o Lidla, to wpadły jeszcze papier toaletowy, ręczniki papierowy i brykiet do grilla. Kupiłam też worki na śmieci i w Dealz kupiłam pastę Pink Stuff oraz ten spryskiwacz i dorwałam też coś takiego na promocji, takie jajko z białej czekolady, no ale musiałam to wstawić do zamrażarki, ponieważ się prawie roztopiło w aucie i takie coś dodam sobie do kawki. Zrobię może sobie mrożoną kawę z czekoladą. W sumie mogłam tego nie wsadzać do zamrażarki, skoro no to zaraz w kawie rozpuszczać. No ale coś takiego. Tak. Właśnie ogarniam sobie chatę. Myję podłogi, wszystko sprzątam, chowam to, co jest niepotrzebne, że jak wrócimy, to żeby mieć czyściutko, przyjemnie. Bo ostatnie, co bym chciała, to wrócić z odpoczynku, z wakacji i zabierać się za sprzątanie. Więc wszystkie moje różne plecaki, torby opróżniam, chowam do szafy. Zaczęłam się już też powoli pakować, bo mamy jeszcze jutro dzień, ale stwierdziłam, że nie chcę wszystkiego zrzucać na ten jeden dzień. Więc praca w re, ja ogarniam chatę, Kuba ogarnia auto, także spoko.